Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Tomasz Kalita na konferencji prasowej, wspólnej konferencji prasowej pana przewodniczącego S L D Grzegorza Napieralskiego z przewodniczącym Polskiej Lewicy, byłym premierem Leszkiem Millerem. Towarzyszy nam również pan Wojciech Szewko, wiceprzewodniczący Partii Polska Lewica. Bardzo proszę, oddaję głos pan przewodniczący Grzegorz Napieralski.
Szanowni Państwo, dzisiaj podpisaliśmy z byłym premierem, przewodniczącym Leszkiem Millerem porozumienie o współpracy. Tak jak powiedziałem, zapowiedziałem, Lewica powinna się jednoczyć, współpracować, szczególnie w dobie kryzysu. Leszek Miller to postać lewicy, to były premier, to przywódca. Leszek Miller to osoba, która kierując rządem wprowadziła Polskę do Unii Europejskiej. Ale dzisiaj chyba co najważniejsze, Leszek Miller to premier, który wraz ze swoim rządem, z klubem parlamentarnym pomagał Polakom i pomagał Polsce wyjść z kryzysu, który zostawił nam A W S, który zostawiła nam prawica. Rozmawialiśmy z Leszkiem Millerem o ewentualnej współpracy, o tym, jak można jego doświadczenie wykorzystać w codziennej pracy. Rozmawialiśmy też o sprawie ważnej, czyli o Europie, o najbliższych wyborach europejskich, o tym, jak spogląda na te wybory były premier, jak odnosi się do naszej pozycji, naszej, czyli Polski w Unii Europejskiej, ale rozmawialiśmy również, jak Państwo dopytywaliście wielokrotnie, o starcie w tych wyborach do Parlamentu Europejskiego. Leszek Miller jest osobą, do której ja odnoszę się z wielkim szacunkiem i jest osobą, która na pewno byłaby osobą znakomitą w Parlamencie Europejskim i o tym rozmawialiśmy. Czy jego postać byłego premiera i człowieka lewicy byłaby dobrym kandydatem i czy zechciałby startować w tych wyborach do parlamentu. Ta oferta była złożona również przeze mnie jako szefa Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Porozumieliśmy się co do współpracy, co do również spraw europejskich, ale myślę o tych szczegółach również powie były premier Leszek Miller.
Dzień dobry Państwu. Tak jak Grzegorz Napieralski wspomniał, dzisiaj oficjalnie podpisaliśmy porozumienie między S L D a Polską Lewicą. To porozumienie zakłada współpracę w kolejnych kampaniach wyborczych i bieżącą współpracę, koordynowanie naszych działań. Grzegorz Napieralski dzisiaj też ostatecznie mnie poprosił o moją decyzję w sprawie ewentualnego kandydowania do Parlamentu Europejskiego, czy to z mojego dawnego okręgu wyborczego, czyli z Łodzi, czy z jakiegoś innego. Moja odpowiedź jest następująca.
Jeżeli okoliczności pozwolą, chciałbym ubiegać się o mandat w polskim parlamencie za dwa lata. Nie umniejszając znaczenia Parlamentu Europejskiego, uważam, że miejsce Polski w Europie wykuwa się w Polsce, a nie w Brukseli czy w Strasburgu. Uważam, że z antyeuropejską sotnią trzeba walczyć w Polsce, a nie poza granicami naszego kraju. O pogłębieniu integracji Polski z Europą będzie decydował polski parlament i polskie kolejne rządy, a nie Parlament Europejski. Z tych też powodów, dziękując przewodniczącemu S L D o propozycję, o zgłoszenie takiej propozycji, podjąłem taką decyzję. Natomiast moje koleżanki i koledzy z Partii Polska Lewica będą na listach Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Nie oznacza to, że nie będę obecny w kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego. Pod koniec kwietnia ukaże się moja książka z bardzo poruszającą dla mnie przedmową Güntera Verheugena, który bardzo pomógł Polsce zakończyć negocjacje i wejść do Unii Europejskiej. Książka, która, mam nadzieję, przywróci pamięć o tamtych zdarzeniach i o tamtych faktach. Uważam, że jest to mój obowiązek, aby poinformować Polaków o różnych niepublikowanych dotąd tajnikach negocjacji, o ich okolicznościach, pokazać olbrzymi trud, który Klub Parlamentarny S L D, który mój rząd włożył, aby ten wielki sukces stał się faktem. Tym bardziej uważam to za konieczne, że dzisiaj mnożą się sylwetki i osoby, które nie tylko, że nie mają żadnych zasług w wejściu Polski do Unii Europejskiej, ale stanowiły istotną przeszkodę w osiągnięciu tego sukcesu. Kiedy przypominam sobie czasy, kiedy polskim rządem kierował premier Jerzy Buzek, a premierem Jerzym Buzkiem Marian Krzaklewski, to muszę powiedzieć wyraźnie, Że spowodowało to, iż nasz kraj był na ostatnim miejscu w, na liście krajów kandydujących. Groziło nam to, że w ogóle nie zdążymy i nie będziemy członkiem Unii Europejskiej, co zresztą, jak rozumiem, spełniłoby marzenia wielu działaczy L P R-u, Samoobrony, PiSu czy Radia Maryja, którzy dzisiaj poświęcają się w Strasburgu i w Brukseli, biorąc pensje i zajmują stanowiska, a przecież mogliby tego nie robić pod jednym warunkiem, gdyby rząd Jerzego Buzka dalej istniał. Ale nie tylko o tym będzie ta książka. Mam nadzieję, że wywoła zainteresowanie. Chciałbym też powiedzieć, że dzisiejsze porozumienie z partią Grzegorza Napieralskiego jest możliwe dlatego, że S L D podjął nową orientację w sprawach jednoczenia lewicy. Jestem przekonany, że polska lewica musi się jednoczyć i musi coraz lepiej ze sobą współpracować wokół S L D. Sojusz Lewicy Demokratycznej jest dalej największym ugrupowaniem lewicy w Polsce. Ma największy klub parlamentarny, ma struktury i najwięcej sympatii w umysłach i sercach Polaków. Jakiekolwiek inicjatywy, które są wymierzone w S L D czy obok S L D, nie mają żadnego sensu. Jeśli lewica w Polsce chce stawić czoła tym wszystkim zagrożeniom, które są chociażby związane z postępującym kryzysem gospodarczym, jeżeli nie chce, aby w Polsce wszystko było prawicowe czy centroprawicowe, a więc i prezydent, i premier, i opozycja, jeżeli chce wyrosnąć na siłę, z którą wszyscy będą się liczyć, musi ze sobą współpracować i musi się jednoczyć. Ja dzisiaj korzystam z okazji, żeby zaapelować do innych partii politycznych lewicowych w Polsce, aby zechciały tak na ten fakt popatrzeć. Wspomnienia z przeszłości są jeszcze często bolesne i świeże. Sam również to odczuwam. Ale nie może być tak, że wspomnienia z przeszłości są ciągle ważniejsze niż myślenie o przyszłości, pozytywne myślenie o przyszłości. I apeluję do wszystkich innych ugrupowań, aby tą wyciągniętą rękę Grzegorza Napieralskiego podjęły, aby zechciały ze sobą współpracować, tej ręki nie odtrącając.